Spałem sobie smacznie, jak nigdy dotąd, dobrze mi się mega spało. I nagle dzwonek zadzwonił, więc musiałem wstać. Wstałem, po czym zobaczyłem w tyle jakieś różne lasery, które zablokowały wyjście z mojego domu. O co z tym chodzi? Jakiś gościu tam stoi przed drzwiami i się śmieje. Zdziwiony tą całą sytuacją zacząłem sobie myśleć, o co tu chodzi. Podejdę do niego i się spytam. Więc szybko pobiegłem, żeby to sprawdzić. Dzień dobry, o co tu chodzi?
Ha, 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 ha! Zostałeś odizolowany od całego świata, zostajesz tu na zawsze.
Że co? Ale te lasery są takie wielkie! <laughs> Czy mi uda się wyjść stąd? Widzowie, pomóżcie mi. Kliknijcie łapeczkę w górę i subika na pocieszenie. <laughs> Kliknie ktoś łapkę. Czy w ogóle uda mi się stąd wyjść? Oglądajcie do samego końca. Ale fajnie się spało. E, co jest? Co to za lasery? Ej, zaraz, zaraz, co to za spajki i lasery? Jakiś gościu tam stoi i jest tam koleś, który też stoi i się śmieje? O co tu chodzi? Dlaczego wokół mojego domu są różne lasery, czyli te czerwone, które biją bardzo mocno? Ej, z tyłu też są! Czekaj, czekaj, z tyłu są i z przodu, ale dookoła to, to jakie mam wyjść? Ej, chodźmy to szybko słuchajcie, wybiegamy z domu, ale jeszcze zanim wybiegnę, to wy widzowie możecie wejść na mój sklep, patrzcie! Jakie macie rzeczy z mojego sklepu? Jestem ciekawy, czy macie czarną koszulkę, albo może taką pomarańczową, albo może turkusową shibę, albo brelok Livi, albo mój brelok, to jest Premium trzy D brelok, albo brelok Pimpka, albo jest plakat taki Smilandia, albo ręcznik, albo poduszka, albo nowy długopis SmileSlow Team tak samo się pojawił, albo piórnik SmileSlow Team. Te wszystkie rzeczy, zobaczcie, tutaj wszystkie rzeczy macie na moim sklepie SmileSlow kropka p l. Wpadajcie zobaczyć, pierwsza linia w opisie, tutaj czekają na was, zobaczcie, ta koszulka jest i czeka na ciebie. Bądź w moim teamie, na zawsze, SmileSlow kropka p l, kto by chciał, link macie w opisie, klikajcie, czekam, z góry każdemu dziękuję, kto wbija, jest w moim teamie. Możecie mi wysłać zdjęcia, pozdrowię was, odpiszę, popiszemy, co będziecie chcieli. Dobra, a my idziemy dalej, idziemy to szybko sprawdzić, biegniemy się spytać, o co chodzi i kto mnie zamknął y, laserami dookoła. Szybko wybiegamy, o co tu chodzi, co się tutaj dzieje? Ej ty, co ty stoisz, się śmiejesz? Patrzcie, śmieje się.
Ha, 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 ha.
Ej, o co ci chodzi? Dlaczego wokół mojego domu pojawiły się wszędzie lasery? Ale mnóstwo ich jest, ej, i są bardzo wysokie, że ich normalnie nie przeskoczy, nie dam rady. Oraz jakieś... Ej, ten koleś też tutaj pilnuje mnie, mamy jakieś kolce. Wytłumacz mi, o co tutaj chodzi. Z kim ty jesteś w ogóle, co?
Ha, Jesteś teraz odizolowany od wszystkich.
Kim ty jesteś? Ale jak odizolowany? Nie rozumiem, że co, że nie mogę wyjść niby?
Nie możesz, stąd nie ma wyjścia.
Że... Ale ja wyjdę stąd, wyjdę, patrz na to, wychodzę, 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 wychodzę. A kurde, o nie, nie da rady, faktycznie rozwaliło mnie to w dwie sekundy. I jestem z powrotem. Ej, po prawej też są te lasery, patrzcie, one są wokół mojego domu, czyli zamknął moją całą działkę oraz cały mój dom wokół i z tego chyba nie można wyjść. Oraz rozstawił ludzi. Dobra, ale jaki jest tego powód? Dlaczego zostałem odiluzowany, co? Odozlizowa...
<laughs> Nie masz już stąd wyjścia!
Cały czas się śmieje. Nie ma wyjścia z tego?
Nigdy stąd nie wyjdziesz, zostaniesz tu na zawsze. <laughs>
Ale co jest? Czemu on się śmieje? Wyjdę stąd, wyjdę stąd. Patrz, wychodzę, wychodzę. O, o nie, kod.
No, powodzenia, powodzenia.
Ej, nie znam tego kodu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
<laughs>
Nie, nie znam kodu. Ej, jaki tu jest kod? pięć, sześć, osiem, cztery, siedem. Nie znam, o nie!
Nigdy się nie dowiesz.
Wypuść mnie, powiedziałem, słyszysz? Bo się wkurzę normalnie, a jak...
<laughs> Nigdy się stąd nie wydostaniesz, zostajesz tu na zawsze.
Jak SmileSlow się wkurzy, to wiesz co zrobię? Zaraz zrobię coś, wymyślę. Wejdę na drzewo, tak, wejdę na drzewo i wyskoczę, nie, czekaj.
To se wchodź na to drzewo.
Ej, to jest chociaż nie, to jest wysokie. <laughs> Drzewo jest za małe.
Ja stąd wychodzę.
Ej, co jest grane? Ej, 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 nie zostawiaj mnie, słyszysz? Spróbuję przeskoczyć laser. Uwaga, biegnę, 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 przeskoczę to, przeskoczę to! Przeskoczę to! Ech. Nie da rady. Ej, dosłownie padłem w dwie sekundy.
<laughs>
Na odrodzenie. Pojawiłem się z powrotem, ale sami widzicie, nie, przez lasery nie przejdę, one są... O, i tam nie ma laserów. Ej, wyłączone są lasery. Tak jest, tak jest, przebiegnę, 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 tu są wyłączone. <laughs> Ha, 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 nie ma laserów, patrz. Są wyłączone, przebiegam, przebiegam, przebiegam. E, co? Lasery niewidoczne? Ej, one są włączone. O lol, one też tam są. O nie, tylko nie to, tam nie przejdę. Dobra, tylko po prostu się nie pojawiły. To co mógłbym inaczej zrobić? Ty, zamknęli mnie dookoła, ale ja chcę wyjść z mojej działki, ja chcę iść do Smilandii, gdzie jest Smilandia, moja cała wioska. Ale chodźmy na tyły, zobaczmy tyły. Biegniemy teraz bokiem, ludzie są rozstawieni. Koleś, nie wiem dlaczego to mi zrobił jakiś wojskowy, czego ode mnie chce, tylko cały czas się śmiał ze mnie. Patrzcie, rozstawił ludzi, tutaj stoją ludzie, tu jeszcze, nie dość, że są spajki, ale spróbujemy to jakoś może przeskoczyć, czekaj. Skoczę tutaj, uwaga, hops. Ła, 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 ej, to bije, dobra. Jeszcze kolce się pojawiają z tego, dobra, jeszcze raz, bardziej z rozpędu. Hops, przeskoczę tutaj. Nie, nie da rady, ej, to też bije. To są, to jest trucizna, to są kolce kolejne. Nie, nie przejdę tego, nie przejdę, nie przejdę, nie przejdę, nie przejdę, nie przejdę, nie przejdę, nie dam rady. Mam trzy serca. Nie dam rady tego przejść. Jest to za mocne, dobra, y, jakiś inny sposób, może tutaj z boku. Nie, tutaj też nie ma. Dobra, może tutaj, okej. Wiecie co, spróbuję to może przeskoczyć, ale zwyczajnie tego nie dam rady. Wiem, wiem, mam pomysł, mam plan genialny. U góry mam trampolinę po prostu i wezmę trampolinę, tak, to będzie dobre. I po prostu trampoliną wybijemy się i wyskoczymy. Haha, bo na trampolinie daleko się skacze. Patrzcie na to, pum, mogę sobie skakać elegancko, widzicie? Pum, i wtedy wyskoczę przez to. Tak, to genialny pomysł. Weźmy sobie i się podsadźmy. Zabiorę całą trampolinę. Bierzemy sobie elegancko. O, tak, tak, pyk, pyk. Dobra, całą weźmy, po prostu nie zostawiajmy ani jednej części. Dobra, i mamy. Elegancko wzięliśmy. No to w takim razie idziemy teraz tą i się podsadzimy tam, postawię i to przeskoczę. <laughs> I stąd wyjdę, jakie to będzie łatwe i proste. <laughs> Dobra, weźmy, chodźmy sobie tutaj, stańmy, albo czekaj, z tej strony. O, tutaj wyskoczę z prawej, bo on tam wszedł i tam poszedł w tym kierunku. Dobra, no to ja w takim razie tutaj wyskoczę z prawej strony. Postawmy sobie trampolinę tutaj, o, elegancko, przy samym tym, przy samych kolcach. Tutaj rozłóżmy jeszcze bardziej, czekaj, tu jeszcze dajmy. O, elegancko i skaczemy teraz wysoko, po, po, ej, jeden z nich padł <laughs> przed chwilą. Teraz skaczemy, patrzcie, odbijam, to działa, jest, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, przeskoczę zaraz. Tak jest, jeszcze, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, przeskoczymy to i wyjdę stąd, <laughs> ha, ha, ha.
I będę... A tam jest, tam są moje budynki, ja chcę wrócić do moich budynków, do mojej wioski. Uwaga, jeszcze wyżej, jeszcze raz. I uwaga, trzy, dwa, jeden, lecę!
No, próbuj, próbuj, no.
Uuu, pff, nie, nie przeskoczyłem, to jest za wysokie.
<laughs> Widzieliście to?
O nie, nie dałem rady, to jest za wysokie, nie przeskoczyłem tego.
Co on próbuje?
Ej, dobra, trampolina nie, mi nie pomogła, to jest po prostu tak wysokie, kilka metrów w górę, że tego przeskoczyć nie da rady. I jeszcze kamery nagrywają, dobra. Hmm, to coś innego, bym musiał coś innego wymyślić poważnie. To może, wiem, przejadę moim y, skuterkiem. Ej, to będzie dobry pomysł. Wejdę tutaj do środka, okej, i przejedziemy po prostu przez to. Skuterek jest szybki, powinien dać radę. Uwaga, rozpędźmy się. trzy, dwa, jeden i rura! Jedziemy, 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 przyjadę, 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 a nie! Wow, przejechałem, jest ta... Nie, prawie udało mi się! O nie, najgorzej skręciłem, to mnie, ej, to mnie koło mi się skręciło.
O, patrzcie, panowie, mamy darmowy skuter.
O nie, mam mój, ej, oddawaj, to moje, to mój skuterek, to mój jest.
<laughs> To już nic nie jest twoje.
Oddawaj, no, o nie, zabrał mi skuterek, przyjechał, to działało, widzowie, dałem radę przejechać, tylko niestety koło mi się zakręciło i, i, i dupa, no i się skręciło po prostu. <laughs> No nie, no, on mi zabrał skuterek mój.
Co tam następnego wymyślisz?
Oddawaj, ty złodzieju.
Z chęcią bym się pośmiał. <laughs>
Oddawaj to, oddawaj to, powiedziałem, oddawaj, oddawaj, oddawaj.
No chodź, chodź, no.
Aaaa. Ej, dobra, to jest mocne. E, nie, dobra, nie mogę przeskoczyć, nie mogę przejechać, to może jakiś inny pomysł. Chodźmy przejść się dookoła, zobaczmy, może coś tutaj będzie. Lasery są niestety dookoła włączone, zobaczcie, one też tutaj są, ja, ja nie przechodzę, bo one i tak działają. Dobra, jedziemy się przejść. Hmm, biegnę tutaj. Ej, no nie jeździ koło mnie, on cały czas tutaj nawet na mnie patrzą. Dobra, może przejdę z tej strony, może tutaj, do tego rogu poważnie. Może tutaj, hmm, czekaj, to dokąd, patrzcie, co jedna kratka jest zablokowana. Wszędzie są kolce i wszędzie są lasery. Nawet jak pójdę tutaj wzdłuż, to też jest. A czekaj tutaj, ej, ktoś tam biegnie, patrz, patrz. Ej, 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 ty, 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 villager. Ej, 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 tu jestem, tu jestem, pomóż mi. Ej, ktoś tu, patrz, patrzcie, tu villager. Villager to jest. <laughs> Villager, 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 to ja, to ja, SmileSlow, pamiętasz mnie, to ja twój kolega. Ej, tam stoi villager. Ej, pomóż mi, uratować mnie, wojsko mnie zamknęło. Uważaj na lasery, nie wchodź w lasery, nie, bo cię rozwalą. Nie wchodź w lasery, nie, nie dotykaj laserów. Eee, pomożesz mi, masz coś, żeby mi rzucić? Potrzebuję się wydostać, proszę, pomóż mi, a ja ci dam za to w zamian emeraldy, dam ci wszystko. Pro- o, napisał, może i mam. Dobra, a dam ci, dam ci wszystko, naprawdę przyniosę i dam ci emeraldy. Eee, co masz, co masz dla mnie? Jakbyś miał wyrzucić, ja ci dam. Eee, chcę dużo emeraldów. O nie, on chce emeraldów dużo. Dobra, chodź, idę sprawdzić, idę sprawdzić, może jakieś emeraldy mam, może w jakiejś skrzynce po prostu będą. W piwnicy na pewno mi coś zostało, to wezmę ostatnie swoje emeraldy, tutaj będę miał chyba. Okej, jest, mamy, mamy. Kilka emeraldów mam, trochę diamentów mam, on diamenty nie chce, więc biorę emeraldy. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, pięć, sześć sztuk mam tylko, sześć, mam nadzieję, że to wystarczy. Sześć sztuk, może go w ten sposób przekupię, bo villagerowie lubią e, szmaragdy i właśnie jak mu dam, to może on coś mi da e, do pomocy, żebym wyszedł, ale nie wiem co. Dobra, to będzie ryzyko, najwyżej stracę moje szmaragdy ciężko zarobione.
Dobra, idziemy do niego. To on jest moją jedyną pomocą. Villagerze, da, mam, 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 mam. Proszę bardzo, rzucę ci. Masz szmaragdy, rzucam. Uwaga, tylko nie wiem, czy się nie rozwalą. Ła, ła, bije mnie to. Czekaj, uwaga, przeskoczę tutaj. Okej, jestem. Rzucam, masz, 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 masz szmaragdy. Rzucam, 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 rzucam. Uwaga, dostał, dostał, weźmie. Jest, wziął, jest, działa, działa, dobra. Stoję tutaj, mnie nie bije, akurat na tej płytce mnie nie bije, jak stoję. Dobra, masz coś dla mnie? Weź mi wyrzuć. O, kiwa głową, że tak. Dobra, co będzie miało dla mnie? Zobacz, o, wyrzucił mi coś. O, mam, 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 mam. Jest, dzięki, villager. E, świetne interesy się z tą robi. Dobra, mam, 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 dostałem coś. Co to jest w ogóle? Dostałem od villagera jakieś fajne, ale do czego to służy? <gasps> Linka przyciągająca, tak, trzysta I Q. Mogę się przyciągać w ten sposób. Tak, wyjdę z tego. To jest dobre, przyciągnę się na górę i po prostu będę mógł z tego powyjść. Zaczepię tą linkę, tak jak o mój dom, patrzcie, o tak w góry, to mnie ściągnie do góry. Uhu! I normalnie sto i przeskoczę. Tak, to jest genialne. Dobra, weźmy, zaczepmy może o to drzewo. Czekaj, o to drzewo, uwaga, lecę! Wow, oj, ale walnąłem w drzewo. Wow, to bolało mnie. <laughs> Walnąłem mega mocno. Czekaj, spróbuję wejść na to drzewo. Hops, hu, zaciągam się. Ale, ale co ciężko jest, żeby wejść, dobra, jestem. Teraz muszę tutaj to rozwalić, żeby jakoś przejść. Uwaga, wskaczę. Aj, spadam z drzewa, nie da rady, ciężko tutaj wejść. Chyba że spróbuję jeszcze tak. O, o, próbuję, próbuję, próbuję. Jestem, dobra, jestem na drzewie, to działa, dobra, jestem, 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 jestem. Okej, wskakujemy sobie i teraz to przeskoczę, uwaga. Daję linkę, linkę daję i... Jestem, jestem, przeskoczyłem! Dobra, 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 tak, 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 tak!
Co on tam znowu kombinuje?
Nie! O nie, straciłem moją linkę! Nie mam jej! Wypadła mi z ekwipunku, gdy wtedy padłem. Ale czekaj, moją, może ją znajdę, może ją znajdę, może gdzieś będzie. Może ją znajdę.
<laughs> No i teraz mam fajne rzeczy tutaj, o.
Ej, co? Czekaj, śmieję się? O nie! Ma moją linkę, zabrał mi! Ej, oddawaj to moje!
I hopa.
Słyszysz, to moje jest! Oddawaj to moją linkę!
To, twoje chcesz?
Zabrał mi.
Chcesz?
Tak, ja chcę, ja chcę, oddaj mi, oddaj mi to.
No masz, masz, no spróbuj wziąć.
No, no to daj mi to, rzuć mi tutaj, no rzuć, rzuć, rzuć.
No to weź ode mnie, no.
No wezmę, wezmę. Nie, ty mały kurde, no nie, zabrał mi.
No chodź.
Dobra, nie mam, straciłem linkę, nie dałem rady, dobra, siedzę tutaj dalej.
<laughs>
Trampoliną też nie da rady, chyba żebym wskoczył na drzewo i wtedy dał trampolinę na drzewo i skoczył tak. Ej, dobra, to jest pomysł, to byśmy mogli tak zrobić. Wykopię to drzewo i na nie po prostu wejdę.
MySlow!
Na nie wejdę, co? E, ktoś tu gada? E, teraz kopię drzewo teraz.
MySlow!
Co, co, co jest? Patty?
No ja!
Ej, Patrycja, Patrycja, Patrycja!
Ukrywam się, żeby oni mnie nie zauważyli.
Ej, dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś. No ukrywaj się za drzewo, za drzewo, żeby cię nie zobaczyli.
No właśnie, bo wtedy jak wpadnę, to jeszcze mnie uwiężą.
Bo jeszcze cię zobaczą. Tak, tak, Patty, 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 słuchaj, oni, oni mnie odizolowali od świata.
To.
Nie mogę wyjść do nikogo, ani nie mogę opuścić tego terenu. Ja już chcę stąd się wydostać. Pomóż mi, proszę. Patty, pomóż mi.
Mam pewien plan, ale poczekaj. Jakoś się... No do, dobra, podejdę, poczekaj.
No, co masz, co masz?
Słuchaj, pokażę ci coś. Patrz, co ja mam.
Czekaj, ja też podejdę. Uważaj, uważaj na lasery, żebyś nie padła. Ała, to bije, to bije bardzo mocno.
Dobrze, dobrze, ja uważam.
Biją, biją te zabezpieczenia.
Ty uważaj. Patrz, co ja mam.
Co masz, co masz dla mnie?
To jest twój model.
Wyrzuć mi. O?
To jest genialne, bo ja go tworzyłam przez tyle miesięcy i teraz może się w końcu przydać.
Rzuć mi to, rzuć mi to. Tylko do wysoko, wysoko do góry.
Poczekaj. Uwaga.
No, dajesz, dajesz.
Uwaga, skaczę.
Jest, wow, co to jest?
Trzymaj go.
Ej, dobra, mam, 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 mam. Ej, to jest mój...
Czekaj, ja odejdę, się schowam z tyłu, żeby nie widzieli.
Dzięki, Patty, teraz y, zrobię i wrobię ich, że normalnie...
Możesz udawać właśnie.
Tak, tak, to jest genialne, to jest genialne, będę udało. Dzięki, Patty. Okej.
Dobra, pa.
Dobra, dobra, na razie. Jest, ej, do, dostałem od dziewczyny, patrzcie na to. Dostałem model, sztuczny ja. Ej, normalnie jestem ja sztuczny, widzicie? <laughs> Haha, trzymam w ręku siebie. Ej, w ten sposób będę mógł siebie podmienić, postawić na ziemię i oni będą myśleli, że to jestem ja. Ej, to jest genialne. Dobra, postawię to na środku, żeby ten koleś, dowódca to widział, a ja w tym czasie się wymknę i po prostu mnie nie będzie widać. Ej, dobra, to będzie genialne, poważnie. Dobra, to chodźmy, postawmy to tutaj po prostu. O, na środku, że sobie siedzę. Pum, okej, postawiłem, zobaczcie. Dobra, jestem tutaj na środku, a ja szybko ucieknę, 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 ucieknę. Schowam się tutaj może za, za tą stronę.
Kolego!
Okej, o, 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 oni coś mówią, dobra, uciekam, patrzcie. I teraz bo, bo będę, będziemy patrzeć, czy on się nabierze. O, o, idzie, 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 idzie.
Kolego, co ty? Słońce cię zgrzeje zaraz.
Ej, patrzcie, patrzcie. <laughs> Ha, gada do mnie, gada do mnie. <laughs> Dobra.
No nie obrażaj się, no.
Dobra, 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 a ja szybko uciekam w drugą stronę, uciekam, uciekam, uciekam. Musimy teraz, mamy czas, okazję na ucieczkę. On myśli, że to jestem ja, podszedł do mnie. Ej, czekaj, zaraz tam kogoś widzę, ktoś tam stoi. Ej, normalnie, co, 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 ej, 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 tu jestem, tu jestem.
To ja Sebek, to ja Sebek, przebrałem się za villagera.
Tu je... Tu, chodź, chodź, Sebek, to ty, serio? Chodź, chodź.
Słuchaj, usłyszałem, że oni cię tu więżą, mam coś dla ciebie.
Ej, to Sebek tam stoi, zobaczcie. I przebrał się za villagera, jak ty wyglądasz, Sebek, jak ty wyglądasz, serio?
Czekaj, tylko tak, żeby oni nic nie podejrzewali, nie?
Ej, Sebek, on się przebrał za villagera. <laughs> Jak Sebek wygląda? <laughs> Nie wierzę w to. Co ty sobie zrobiłeś? Serio, nos przedłużyłeś?
Normalnie jestem jak villager, słuchaj, oni mnie nie rozpoznają nigdy w życiu.
No widzę. Ej, co jest? To jest dobre, to jest genialny pomysł. Będziesz udawał villagera i Sebek jako villager. <laughs>
Dokładnie tak, słuchaj, mam coś dla ciebie, przyniosłem ci coś potrzebnego do ucieczki.
Ej, ej, na, śmiejcie się w komentarzu. No, śmiejcie się w komentarzu ze Sebka, napiszcie ha ha ha, Sebek villager. Temu przypnę serduszka. <laughs> Śmiejcie się. Dobra, ej, ej, dobra, co, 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 co przyniosłeś? Co przyniosłeś? Co przyniosłeś?
Mam kilofa i łopatę, potrzebną ci do ucieczki.
E, Kilofa łopatę? Yy, no to, to dawaj, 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 ja nie mam żadnych, nic nie mam, dawaj, rzucaj mi.
Tylko czekaj, żeby oni nie zauważyli, muszę podejść gdzieś tutaj.
Okej, ostrożnie, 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 no.
On idzie w twoją stronę, czekaj, tu ci rzucę.
Dawaj, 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 już idę, już idę. Ale mnie to nawala. Rzuć, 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 rzuć.
Dobra, trzy, dwa, jeden, leci!
Rzucaj, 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 uważaj, prawie byś się trafił. Ale go walnęło, ej, roz... on chciał to złapać.
I leci!
On chciał, on chciał to złapać i... Czekaj, biorę, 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 mam, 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 wziąłem, wziąłem, wziąłem.
Masz, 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 masz. Dobra, ja uciekam, ja, ja zwiewam, ja zwiewam, żeby mnie nie zauważyli.
Jest, mam. Na razie, Sebek, dzięki, dzięki za wszystko.
Trzymaj się, trzymaj się, powodzonka tam.
Okej, Sebek ucieka, dobra. Mam, mam, patrzcie.
Czemu ty milczysz?
Łopatę mam i kilofa, teraz bym mógł wy, wy, wykopać w tym momencie dziurę. A zobaczę tylko, czy mój model, czy on dalej się nabiera na to. Czekaj, zobaczę tylko. Uwaga, uwaga, patrzymy. Tak, on dalej gada, patrzcie.
Bo zaraz dostaniesz.
<laughs> On dalej, on dalej myśli, dobra, on myśli, że to jestem ja.
Zacznij się ruszać albo mówić, słyszysz? Co to za bunt?
Teraz mam czas, będę kopał dziurę i po prostu przekopię się, tak, to będzie genialne. Kopiemy się w dół, kopiemy się w dół tutaj. Kopiemy się, kopiemy się w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, szybko, szybko, szybko. Teraz muszę kilofak, okej, kopiemy. O nie, dobra, teraz tutaj idziemy. Teraz tu kopiemy, dobra, dobra, wychodzimy, wychodzimy stąd. Jest, przekopię się po prostu i wyjdziemy stąd, <laughs> ha, ha, ha.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Bo zaraz cię walnę.
Zaraz przejdę, przejdę, wykopię się dołem, wykopię się dołem. Patrzcie, idziemy, idziemy, idziemy. Zaraz wyjdę.
Mm, a masz!
Ej, on mnie bije, on, on mnie tam nawala. O nie, chyba się dowiedział.
Ej.
Ej, on mnie teraz bije, on się może dowiedzieć. Ej, co jest na, na dole? Bedrock jest? Ej, co jest grane?
Ej, armia!
O nie, zaczęli mnie szukać, o, o.
Mamy uciekiniera!
Zaraz szukał się. <gasps> Bedrock, o nie, co jest? Bedrock, ej!
Szukać go!
Skała niezniszczalna, oni tu zrobili bedrocka, czyli y, skałę, którą nie można rozwalić kilofem. O nie, nie przejdę tędy. O, o, mam problem, dlaczego?
Gdzie on jest?
Zrobili fundamenty po prostu i przez to nie mogę przejść. O nie, oni są cwani, nie wykopię się. Dookoła jest bedrock na dole i, po, i u góry, no nie, najgorzej. Nie, nie przekopię się. Jak sami widzicie, nie mogę tego przekopać, to jest niemożliwe.
Panowie, to jest jakaś dziura!
O, o, o nie, o nie, znalazł chyba dziurę. O nie!
Mam cię!
O, o, nie, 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 proszę zostaw mnie.
Myślałeś, że możesz się stąd wydostać?
No i myślałem, że to przekopię, ale nie dam rady. Co ty zrobiłeś z tym w ogóle? Jak to możliwe?
To są fundamenty na sto metrów, wszerz, wzdłuż, wszędzie, rozumiesz? Nie wydostaniesz się stąd.
Co? Wszędzie dałeś to dookoła? Ja, dobra. No to niestety wracam już.
A teraz wynocha mi stąd!
No już idę, już idę. No idę, idę, idę.
Już! Idź mi tam!
No nie, nie dałem rady, niestety. Przekopać też nie da rady. Dobra, ale ja ci zakopię. <laughs> Haha, zakopałem go, teraz szybko uciekam, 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 uciekam. <laughs> Zakopałem go, zakopałem go, nie. O, o, wychodzi już. Wow, ale wystrzelił do góry linkę, co jest? <laughs> Nie mogę stąd wyjść, zostałem na zawsze. Ale nie, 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 wkurzyłem się. Aaaa, wkurzył się, SmileSlow się teraz wkurzył, jestem zdenerwowany na maksa. Dobra, wiecie co? Wezmę T N T i to wysadzę, jestem wkurzony. Biorę T N T mnóstwo i to wysadzimy. Ale przy okazji możecie wejść na mój sklep. Patrzcie, to jest skrzynka pełna moich rzeczy na moim sklepie. SmileSlow kropka p l, wpadajcie sprawdzić. Zobaczcie, ile ich tutaj mam. Są koszulki, plakat, ręcznik, piórnik, długopis, bryloki, bluzy, koszulki i wiele więcej na SmileSlow kropka p l. I jeszcze potrzebujemy krzesiwo, żeby to podpalić. Elegancko bierzemy i teraz idziemy podpalić T N T. Tak jest, tak jest, wysadzę to i uciekniemy stąd. Nadaję T N T w żółt, tyle dajemy, uwaga, podpalamy! I tak jest, niech się pali, wysadzi to! Woohoo! Bom! Jest! Co? Co jest? Nie, nie! Nie, to nie zadziałało! Co jest grane? Normalnie w szoku jestem, dużo oczy zrobiłem. No nie, to nie działa, patrzcie, tu jest dużo bedrocka, tu nic nie zrobiło. Ej, czekaj, Livia? Ej, kogoś tam widzę. Livia! Ej, to moja koleżanka!
MySlow!
Livia, Livia, tu jestem, to ja, to ja, to ja, to ja. Tutaj jestem.
MySlow, mam coś dla ciebie!
Chodź, pomóż mi, proszę, patrz, nawet T N T nie działa. Wysadziłem T N T, ale to niestety jest tu ściana z bedrocka i lasery dalej przeżyły i, i nic nie zrobiły, nic to nie zrobiło.
Pomożesz mi?
Chodź tutaj.
Okej, idę, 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 dobra, idę stędy, ale oni na mnie patrzą, oni cały czas za mną chodzą.
No nie, oni cię śledzą.
Śledzą mnie, no, śledzą mnie. Chyba że podbiegnę szybko z tej strony. Dobra, i może mnie zobaczą, ale nie, dalej za mną idą. Ale coś masz, to wyrzuć mi na lewej stronie, jak coś dla mnie masz. Livia, gdzie jesteś? Nie widzę cię.
Dobra, ja ci tu wyrzucę.
Okej, wyrzuć tam, wyrzuć tam, a ja ich trzymam na prawej, no. Wyrzuć, wyrzuć. Co tam będziesz miała? Tylko nie te, do tej dziury czasami. Okej, Livia coś mi tam chce wyrzucić.
Hop.
O, wyrzuciła mi coś, co to jest? Ej, miksturka jakaś.
I hop.
Wow, dostałem jakieś nowe rzeczy. Dobra, szybko pod nie po...
Słuchaj, to mikstura niewidzialności i bomby dymne.
Okej, dzięki Livia, pozdro. Okej, Livia mi pomogła, teraz szybko, szybko, szybko idę po to. Weźmy to po prostu. Dostałem jakieś nowe rzeczy. Biorę, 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 biorę. Jest, dobra, mam, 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 mam. Okej, dostałem miksturkę i mamy też bombę dymną. O, będę mógł zniknąć. Patrzcie, spróbujemy to. Jak wejdę tutaj, to ja im zniknę. Gdy przyjdzie przywódca, to użyję bomby dymnej. Ciekawe, czy mnie zobaczy. Ej, ty gościu, patrz na to. Patrz, zniknę, nie będzie mnie. Zobacz na to. Ej, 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 widzisz?
No co tam, co tam?
Widzisz, widzisz? O, stoi, dobra. Patrz na to, znikam! Nie ma mnie, nie ma mnie! Szybko, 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 biegnę, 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 biegnę. Patrzymy, patrzymy. O nie, serio?
<laughs> O, to tak, za drzewem się schował.
No nie, to nie będzie to miało działać, dobra, nie ma mnie, znikam, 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 znikam. Szybko, szybko, szybko. Patrzcie, zniknąłem.
Ale ja widzę, jak ty biegniesz.
No nie, serio?
<laughs>
On mnie widzi, to nic się nie da. Te bomby dymne, a, te bomby dymne są słabe, to bez sensu w ogóle jest, no nie.
No nie.
O, chyba, że mam tego więcej. O tak, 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 więcej.
Ty chyba nigdy stąd nie uciekniesz.
Więcej, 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 więcej. Niewidzialność, niewidzialność. O, szybko, szybko. Jest dobra, znikłem, znikłem, znikłem. Patrzcie na to. O, teraz patrzę.
Ej. Gdzie on jest?
Nie widzi, nie widzi, nie widzi, patrzcie, chodź.
Widział go ktoś?
Ej, jestem niewidzialny. Użyłem miksturki niewidzialności, mam niewidzialność.
Ej!
Dobra, mam niewidzialność, patrzcie.
Wychodź z tego domu.
Niewidzialność tylko na dwie minuty.
Wiem, że tu jesteś.
Mamy dwie minuty, dobra, nie widzi mnie. Okej, jest elegancko, mamy nie... <laughs> niewidzialność, to działa. Ej, on wszedł do mojego domu, szuka mnie, szuka mnie, szuka mnie.
Gdzie ty jesteś?
Nie widzi mnie, jestem na niewidzialności.
Tu go nie ma, tu go nie ma.
Patrz, jaką mam super niewidzialność.
Na górze jesteś, tak?
O lol.
Nie ukryjesz się przede mną, słyszysz?
Ej, nie widzi mnie, patrz, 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 patrz. Haha, znikłem mu w bombie dymnej, po prostu użyłem niewidzialności.
Chodź tu.
Ej, patrz, patrz jak przebiega, nie widzi mnie, nie widzi mnie. Ja tylko poczekam, aż on przejdzie i wróci z...
Mm, gdzie ty jesteś?
Patrz, nie widzi, nie, <laughs> nie może mnie znaleźć. Dobra, w tym momencie to będzie mój moment, żebym po prostu przez to przeszedł. Tak jest, tak jest, patrz, biegnie na dół, biegnie na dół, dobra.
Czy on stąd wybiegł?
O, biegnie dalej, biegnie dalej, biegnie dalej, patrzcie, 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 biegnie dalej.
Widział go ktoś?
<laughs> Dobrze, dobrze.
Musimy zgłosić alarm!
Teraz szybko za nim, szybko za nim, szybko za nim, szybko za nim, wejdę, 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 wejdę.
Szybko kot, szybko kot, szybko kot.
Dobra, wchodzę, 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 wchodzę. Jest, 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 udało mi się. Jest, jest.
Drugi kot.
Patrzcie, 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 wchodzę, wchodzę, wchodzę. Wchodzimy, jest, udało się, jest, udało się na niewidzialności.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Jest, jest, jest.
Widzieliście go? Staliście z tej strony.
Dobra, szybko, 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 uciekam, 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 jest, jest, w nogi, w nogi, w nogi. Szybko, za górkę, za górkę, za górkę, za górkę, za górkę. Ej, dobra, jestem, udało się, uciekłem.
Jest! Jestem wreszcie wolny na świecie, wow! Ej, zaraz, czekaj, widzę tu jakąś skrzynkę. Co to za skrzynka jest? Ej, mnóstwo lawy tu jest. Wow, dobra. Ej, nie pamiętam, żebym tutaj postawił tą skrzynkę, chyba że oni mieli. A, bo oni wylewali lawę. Dobra, tam jest lawa. Okej, to w ten sposób ja bym mógł w takim razie tutaj wiadro lawy wylać w tym miejscu i oni by mogli wskoczyć do tego. Gdyby mnie gonili, to by mogli przez tą górkę wskoczyć. Ej, to byłby genialny pomysł. Tak, zróbmy to. Przekopmy sobie tutaj dziurę i nalejemy mnóstwo lawy. Ej, i wtedy zrobimy na nich pułapkę, żeby wszyscy spłonęli za to, że co mi zrobili. Za to, że byłem cały czas izolowany tyle czasu. Ej, to być dobre. Dobra, on zbiera wojsk. O nie, on zbiera swoich kolegów, patrzcie, on zbiera swoich kolegów. O, o. Dobra, muszę się pospieszyć.
Widziałeś go? Ty go widziałeś?
Lawa, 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 wyleję lawę, wyleję lawę. Szybko, szybko wylewamy. Wylewamy lawę, tutaj jedną, tu drugą, tu trzecią, tu czwartą. Dobra, podmieniamy to, szybko dajemy, teraz tu kolejną. <laughs> Haha, tak, tak jest. I lawa gotowa, teraz wyjdę i po prostu im się pokażę, a oni za mną pobiegną i tutaj wskoczą do lawy. To jest genialna pułapka, może się uda. Uwaga, uwaga. Ej, wy, ćmoki, tutaj jestem, ćmoku, tutaj, czubek, haha, brr, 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 o, biegnę, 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 tu jestem, tu jestem, tu jestem, tu jestem, jest!
Ej, tu jest! Brać go! Brać go, szybko!
Szybko, szybko, jest, uciekaj, dobra, dobra, przeskoczyłem.
O nie!
Ha, palą się, palą się, wchodzą, patrzcie, wchodzą, o, padł, jest, jeden drugi, tak jest, padli, o nie, tylko, o, zniknęli, <laughs> udało się, padli, ej, co on w ogóle miał za ciuszki?
Ła! Ła! Ła!
Ej, zaraz, to jest Patrycji, ej, czemu on miał Patrycji ten? On miał jakieś ciuchy różowe, co on trzymał, jakąś motykę, tam jakieś miał rzeczy w ogóle, wszystko z niego wypadło. Ha, wygrałem i szybko uciekamy, uciekamy do Smilandii, do mojej pięknej wioski, która jest tutaj, tutaj z boku, musimy do niej uciec. A wy, widzowie, wskakujcie na mój sklep, wszyscy razem, na SmileSlow kropka p l, po fajne koszulki, kolekcja czeka na was. Kolekcja Shiby, moje czapki SmileSlow Team, ręcznik, poduszki i wiele więcej, już niedługo nowe rzeczy, a już się pojawił na przykład piórnik, piórnik już jest, długopis już jest i będą jeszcze nowe rzeczy, nie? SmileSlow Team, oczywiście oznaczenie wszędzie jest moje.